Okej, byliśmy wczoraj w latach dwudziestych na irlandzkiej wyspie w filmie Martina McDonagh. Dzisiaj przenosimy się do Damiena Chazelle'a i lat dwudziestych Hollywood. Babylon, czyli Babilon. To najnowszy film spod scenariusza i w reżyserii Damiena Chazelle'a, który opowiada nam historię grupki ludzi, którzy byli częścią wczesnego Hollywood przełomu lat dwudziestych i trzydziestych. I na razie tyle powiem o fabule, ponieważ muszę troszeczkę zacząć szerzej, to znaczy Damien Chazelle, wszyscy go na pewno znacie z filmu Whiplash, dużo osób oglądało La La Land, a niedawno też i First Man. Wszystkie te filmy lubię bardziej lub mniej. Whiplash e, dawno nie oglądałem, muszę obejrzeć, może nawet jakoś w tym tygodniu zrobimy jakąś retro recenzję, czemu nie? Ale <laughs> muszę powiedzieć, że jest to na pewno jeden z takich trochę hot reżyserów. On jest taki sexy, zrobił kilka filmów na krzyż, jakiś tam Oscar, jakieś tam coś. Tam nie pamiętam, czy on dostał, ale filmy dostawały. I generalnie wiecie, to taki kolejny z tych takich młodszego pokolenia wschodzących gwiazd reżyserskich. I robi taki film z brawurową obsadą, Margot Robbie, Brad Pitt i wiele innych osób. Trwa on trzy godziny dziewięć minut, no tam to jest z napisami, ale trzy godziny trwa ten film, naprawdę. E, <laughs> I ma takie recenzje, w sensie już w Stanach tam on premierę miał wcześniej, więc już ja jak zwykle jestem ostatni w dzień premiery w Polsce. Nic o nim nie wiedziałem, nie wiedziałem, co się dzieje, jako że film rozpoczyna czterdziestominutowy prolog. <laughs> Taki prolog, który mógłby być większą częścią innego filmu, który jest jedną wielką, bombastyczną imprezą w Bel Air. Ja do tego stopnia, wiecie, bo nie oglądałem zwiastunów, do tego stopnia nie wiedziałem, co będzie się działo w filmie, że myślałem, że może cały film jest o tej imprezie. Że będziemy trzy godziny jak w klimaksie na jednej imprezie. Także szedłem do kina w ciemno, nie wiedziałem nic. E, wiedziałem tylko, że są bardzo średnie oceny, film trwa trzy godziny, więc miałem tak, oj, <laughs> nie jest to mieszanka, którą bym jakoś, wiecie, podchodził do niej optymistycznie. No i tutaj muszę powiedzieć, że <laughs> jestem pozytywnie zaskoczony i to jest bardzo trudny w ocenie film, ponieważ ten film to jest genialny chaos. Absolutny chaos. Absolutnie po prostu w tym filmie jest wszystko, w tym filmie jest pierdyliard miejsc, sekwencji, pomysłów, żartów, czegoś na serio, hołdu dla kina, budowania bohaterów, może to prawdziwi bohaterowie, znowu wracamy do hołdu do kina, a tu jakiś żart sytuacyjny, a tu jakaś absolutnie dziwaczna scena, która sama w sobie jest jak wyjęta z jakiegoś Pulp Fiction albo czegoś i czy jakiś tam Boogie Nights Paula Thomasa Andersona, tą scenę można by tam wrzucić, taka trochę bohaterowie wplątali się w coś, co nie powinni się wplątać i, że tak powiem, schodzą nie do tej piwnicy, do której powinni. I takich na zasadzie, wiecie, śledzimy mnóstwo bohaterów, mijają lata, jest tutaj taki vibe troszeczkę w pewnym momencie, jak jakiś tam Martin Scorsese robiący tam Chłopców z Ferajny czy inne kasyno, że mijają lata i poznajemy tą branżę i tych ludzi i widzimy od zera do bohatera i upadek i, i ta tej osoby i tej osoby, a w ogóle to jeszcze tamten jest i jeszcze pięciu innych bohaterów drugoplanowych, którzy mają tutaj, jako że film trwa trzy godziny, kupę czasu ekranowego, nie? Więc jest to w ogóle <laughs> I jeszcze przy tym wszystkim mamy cały czas rozkminy typu kto jest kim z rzeczywistości, bo to widać, że to jest tak, wiecie, że to nie wiem do jakiego stopnia, bo nie sprawdzałem, działo się naprawdę, ale że brzmi to jak historia, tak jakby ktoś, tak jakby wam pradziadek usiadł i opowiedział, jak to wyglądało w Hollywood w latach dwudziestych. Tylko tak ze szczegółami, na zasadzie co wciągali, którą dziurką, nie? I film jest przy tym wielki, bombastyczny, kurde, agresywny w stosunku do widza, <laughs> jeśli mogę tak powiedzieć. Jest epicki w tym, jak tutaj ktoś może powiedzieć, jest przerost formy nad treścią, ale rzeczywiście jak bawi się tą reżyserią, jak bawi się operatorką, jak bawi się setpisami, ilu tutaj aktorów, drugoplanowców bierze udział, setpisy w tym filmie. Ten film mi się oglądało, jakbym był na jakiś Avengers Endgame, tylko że zamiast C G I i rozpierduchy na efekty specjalne, wiecie, jak tam się biją superbohaterowie z Thanosem, powiedzmy, to mieliśmy sekwencję, gdzie, nie wiem, trzydziestu czy pięciuset aktorów bierze udział, bo jesteśmy na planie filmowym, albo jest wielka impreza i każdy coś robi, wszystko jest zaplanowane, długie ujęcia, kamera lata. No Damien Chazelle po prostu taką brawurą się popisuje w tym filmie i nie wiem, czy ten film się wam spodoba, czy nie. Nie mam pojęcia. Recenzje są średnie i od krytyków, i od publiczności, ale mam wrażenie, że i zazwyczaj w takich sytuacjach mówię, sprawdźcie sami, zawsze sprawdzajcie sami, ale ten film trwa trzy godziny, więc nie wiem, czy mogę tak, przemyślcie to i wtedy sprawdźcie sami. <laughs> Ale generalnie ja się nie nudziłem nawet przez chwilę i czułem trzy godziny w kinie zawsze czuć, czy to jest Avatar, czy Blade Runner, czy mi się podoba, czy mi się nie podoba, ale tutaj te trzy godziny, mimo że czułem ten czas, to zleciały tak, że ja, ja, ja nie chciałem, żeby ten film się kończył. Ja naprawdę muszę powiedzieć, że mam wrażenie, że to jest film, który powinienem, nie wiem, jeszcze ze dwa dni o nim pomyśleć i dopiero włączyć kamerę, nie? Bo jest to autentycznie coś tak brawurowo wielkiego, dziwacznego, ale coś, co dla mnie działało. To jest, to jest niesamowite, bo widziałem te recenzje, może się nastawiłem, że nie będzie działało, a naprawdę uważam, że w porównaniu do takiego super cynicznego filmu jak The Fabelmans, to ostatni Spielberga, gdzie ta historia, gdzie ja byłem w tej mniejszości, że właśnie wysokie oceny były, a mi się mniej podobało. I mówię, tamto to było takie, takie wyrachowane, takie cyniczne, takie nudne, tam się nic nie działo i taki Spielberg tak, taką nudną historyjkę ze swojego życia opowiada z ciekawymi momentami. Tu jest wręcz przeciwnie, tu jest, tu, tu jest ten szalony wujek, który po prostu robi coś wielkiego i on się tutaj porywa z motyką na słońce. On tutaj robi po prostu... W sensie Damien Chazelle zrobił ten film z myślą, że albo na tarczy, albo z tarczą, tak? Na zasadzie o, tutaj nie ma jakiegoś takiego, że nie, po prostu dał sto procent z siebie. Jest tutaj absolutne szaleństwo pod każdym względem rozmachu i pomysłów i tak dalej. I moim zdaniem mu się udało. Jestem zaskoczony tymi średnimi, bo moim zdaniem no film nie jest idealny, film jest długi, film ma problemy, film nie do końca wiem, czym ten film w ogóle jest i chce być, więc ja też mam taki problem, że od początku brakowało, brakowało mi jakiegoś kręgosłupa scenariusza, nie? Czy to ma być właśnie, czy to ma być o tych ludziach, ich indywidualne historie, bo poznajemy głównie dwie postaci, graną przez Margot Robbie, taką wschodzącą aktorkę, absolutną imprezowiczkę i taką trochę wariatkę, można <laughs> powiedzieć, w tym filmie, która Taką, taką trochę Harley Quinn w sumie, jak się człowiek nad tym zastanowi, tylko wczesnego Hollywood. I jest jeszcze Diego Calva, który gra Maniego, Manuela, e, który też jakby zaczyna jako jakiś tam na zasadzie, nie wiem, jako pomoc, jako tam kelner, czy tam kim on jest na początku filmu, chłopakiem od brudnej roboty i jakoś tam się przemyca, prawda, do Hollywood, zaczyna robić jakąś tam karierę. I jest jeden komentarz na Filmwebie, dosłownie pod jego, na jego stronie. Kryst zero zero siedem napisał, będzie głośno, będzie o chłopaku głośno. Zapamiętajcie, że Kryst zero zero siedem był tym pierwszym, który tutaj to powiedział. Kryst, jeśli to oglądasz lub nie, miałeś rację, ziomek, rok temu. Rok temu, także hej, e, <laughs> jesteś pierwszym, który to powiedział. Nie, no, może nie pierwszym, ale może pierwszym w Polsce, nie wiem, natomiast strasznie mi się podobał ten, ten chłopak, ten aktor. On tutaj, są takie momenty, że naprawdę nawet myślałem, że on wygląda jak taki młody meksykański chudy De Niro, nie? Że przypominał mi z jakichś tam z Ojca Chrzestnego, czy tam z jakichś wczesnych ról. I muszę powiedzieć, że taki zasięg i taki, tak charyzmatyczny był na ekranie, gdy musiał być taką trochę popierdółką wykonującą rozkazy, to był. Gdy gotowało się w nim coś, co w trakcie filmu się budowało, to też jakby świetny. Margot Robbie to samo, rewelacyjna. Naprawdę muszę powiedzieć, że i ma też w tym filmie mnóstwo, ten, ten film był bardzo taki, bardzo wyciągający dużo z aktorów, ponieważ jest trochę meta, jest o tworzeniu filmów, nie? Więc mamy sceny, gdzie oni coś kręcą, muszą się wykazać na ekranie, czyli mamy Margot Robbie, która gra kogoś, która gra kogoś i to wszystko jest świetne. Nie wszystko mi się podobało w filmie ostatnim Tarantino, tym w Hollywood, ale te sceny jak byli na planie i takie trochę zakulisowe, jak tam kręcili, tak w latach tych tam to pięćdziesiątych, sześćdziesiątych, super, nie? To były takie sceny, które zapadły w pamięć, jak tam ten DiCaprio kogoś odgrywa i ta dziewczynka z nim gada. Ja to, to teraz pamiętam, mimo że film widziałem raz w kinie, nie? I tutaj też jest kilka tego typu scen, które zapadają w pamięć. I jak o tym teraz myślę, to jest tak dużo sekwencji i pomysłów i tak dalej i tak jakby między tym wszystkim troszeczkę nie było lepiącej takiej gumy, takiego scenariuszowego, wiecie, że to rzeczywiście ma sens, dlaczego to oglądamy, dlaczego nagle jesteśmy z tym bohaterem, dlaczego tyle czasu Damien Chazelle poświęca, żebyśmy byli na przykład na planie jakiegoś fikcyjnego, a może prawdziwego, nie wiem, inspirowanego prawdziwym pewnie filmu w, dwudziestym, w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym. Czemu tyle czasu jesteśmy w tym miejscu historii? I zastanawiałem się w trakcie filmu i nie wiem. I jest jakiś taki, jest jakiś taki chaos w opowiadaniu tej historii, a mimo wszystko to dla mnie działało, a mimo wszystko, i tutaj muszę powiedzieć, że montażysta, przed chwilą sprawdzałem, jak się nazywa, to jest ten chłop, co współpracował wcześniej już z Chazellem przy jego filmach i tam, wiadomo, przy paru innych. E, świetny, w sensie montaż tego filmu ja bym, ja bym nominował, nie? W sensie jakieś nagrody, Oscary i tak dalej, bo jak mamy taką, jakiś taki zlepek wydarzeń i sytuacji na przestrzeni lat, który nie ma jasnego podziału, takiego, że śledzimy jednego bohatera i tak, bo jak się śledzi jakiś Goodfellas i śledzimy tego Raya Liottę, to jest trochę inaczej, nie? Czy w kasynie De Niro właśnie, bo niby jest wszystko naokoło niego, oglądamy, jak się cała branża rozwija, biznesy, inni ludzie, ale mamy jeden punkt. Zawsze chciałem być gangsterem. No i go śledzimy, jak został gangsterem, nie? A tutaj skaczemy po ludziach, po lokacjach, po jakichś wydarzeniach większych, po czym nagle mniejszych, gdzie liczy się tylko tam, co ten bohater czuje, nie? I jakby O wszystkim i o niczym, nie? I ten film jest tak świetnie zmontowany, że to płynęło. Mamy mnóstwo fantastycznych, to nie tylko montażysta, ale też reżyser, tak? Mnóstwo fantastycznych i kreatywnych przejść. Sceny ucinają się w takich momentach, że mówię, okej, jakbyście sobie chcieli zobaczyć, jak się powinno właśnie montować i lepić mie- przejścia między scenami i znaczy w sensie taki po prostu spryt, inteligencja i kreatywność za tym stojąca, to jest, można oglądać ten film i to wyciągać, żeby się nauczyć, nie? E, naprawdę, naprawdę muszę powiedzieć, że, że montaż mi się bardzo podobał. Muzyka świetna. Aktorzy rewelacyjni, Brad Pitt ponownie, bo wspomniałem o tej głównej dwójce, ale Brad Pitt ponownie, jak zawsze jest fantastyczny. Zresztą jest tu kilka drugoplanowych ról, które były naprawdę ciekawe. No ta, ta główna trójka, powiedzmy, że najbardziej mi się podobała. Sekwencje i ta reżyseria, ta brawura, ten po prostu taki, że mamy jedno długie ujęcie pięćdziesięciu aktorów, szeroki kadr, po czym kamera gdzieś leci, śledzimy, oni tańczą, ten, to jest jakby... Ten film to jest absolutne wyzwanie, absolutna odwaga za kamerą i nawet jak on komuś nie podejdzie, bo jest po prostu trzygodzinnym wszystkim i niczym, to muszę powiedzieć, że ej, przynajmniej docencie jakby jakość techniczną, jak to wszystko wygląda, jak świetnie ten film wygląda, chociaż troszeczkę nie rozumiałem, czemu czasem tak jakby ostrzyciel przyspał, bo czasem miałem wrażenie, że w tym filmie były, były momenty, gdzie, <laughs> gdzie coś było nieostre, co powinno być ostre, także nie czaiłem, ale poza tym film wygląda świetnie, też jeśli chodzi o odwzorowanie epoki, kostiumy, lokacje i tak dalej. No kurczę, no jest to fajne, jest oczywiście też on bardzo, bardzo fajnie tak lekko śmieszny. I mówiąc lekko, mam na myśli, jest to dużo takiego wewnętrznego humoru dotyczącego branży. I to, to się, i ta myśl, że on jest śmieszny, co po prostu mnie bawiło, było wiele momentów, że się uśmiałem w tym film, w trakcie oglądania, ale też łączy się z drugą rozkminą, że ja nie do końca wiem, o czym ten film jest, bo się zastanawiałem, czy Damien jakoś, czy, czy to jest jego hołd w ogóle dla kina, bo końcówka filmu tak by sugerowała, czy to jest jakieś takie pokazanie nam, takie uchylenie rąbka zakulisowego, jak naprawdę wygląda kręcenie filmów, co jest, co w tym może być fajne, co może być wyzwaniem, co jest niefajne i są takie momenty wręcz takiego suchego humoru, prawie łamiącego czwartą ścianę, jeśli chodzi na przykład o to, jak się jak to się zmienia i, i właśnie te zmiany w kinie, przejście na przykład na dźwięk są tutaj bardzo mocno przez Damiena pokazane tak jakby w takim negatywnym świetle, jak to ciężkie było dla tych ludzi, ale jest to obśmiane, jest to, on się, on się tym bawi. Ja, ja bym chciał, ja muszę posłuchać z nim wywiadów zaraz, jak skończę nagrywać, bo w zasadzie co on chciał dokładnie powiedzieć, bo tutaj jest tak dużo myśli, to się oglądało jakby po prostu Damien, jakby jakiś geniusz się nawciągał koksu i, i, i powiedział, robimy film. Ile będzie trwał? Kurwa, nieskończoność, na zasadzie ile Chuck Norris zrobi pompek, wszystkie. To ten Babilon to też jest dla mnie takie wszystkie. <laughs> Pod każdym względem, w zasadzie. No mówię, jestem, jestem zafascynowany i nie wiem nawet, jaką dać temu filmowi ocenę, ponieważ były takie momenty, że sobie myślę, kurwa, jestem dwie i pół godziny już w kinie, bawię się rewelacyjnie, kolejna świetna sekwencja, ale nie do końca wiem, o co chodzi, ale jest tu chaos, ale jest tu dużo momentów, które nie wiem, czy były potrzebne, jest tutaj, jest dużo w ogóle takiego, Damien, Damien w tym filmie jest bardzo wulgarny, jest dużo momentów takiego, wiecie, że dosłownie jak słoń dosłownie sra, no to mówię to słowo specjalnie, bo dosłownie mamy kamerę i widzimy jego tyłek i sra na kamerę, więc takie Nie wiem czemu, nie wiem po co, po prostu Damien wchodzi w to szaleństwo, jakiś taki, tą taką, wiecie, że wszystko jest dozwolone w ten klimat imprez lat dwudziestych na zasadzie, że jest sex, drugs and rock and roll w Hollywood. Wchodzi w to pełną gębą, absolutnie nie bawi się w jakieś wygładzanie, tylko wręcz epatuje tym wszystkim, epatuje czy wulgarnością, czy tym, czy tam, jakieś tak, nie wiem, strasznie dziwaczny film, ale pierwszy raz od dawna w kinie, przy tego typu kinie przynajmniej, naprawdę oglądało mi się to, jakbym, jakbym oglądał film jakiegoś starego mistrza, który nie rozumie, że są jakieś dzisiaj w Hollywood schematy, że film musi mieć trzy akty i musi się zacząć tak i tak. Czułem się, jakbym po prostu oglądał jakiś taki, jakby jakiś geniusz został spuszczony ze smyczy i po prostu powiedział, dobra, pieprzę te wasze zasady, nie? Więc, nie wiem, podobało mi się dużo bardziej ewidentnie niż tam, niż te wszystkie średnie. Czułem się trochę tak, tak jak na przykład oglądam filmy Felliniego, nie? I tak nie do końca wiem, gdzie ten film zmierza, gdzieś sobie przemierzamy z jakimś bohaterem, jesteśmy we Włoszech, coś się dzieje, on wsiada do samochodu, potem gdzieś jedzie i tak nie wiem, gdzie to wszystko, nie, nie wiem dokąd to zmierza, nie? I tak, <laughs> i tak się czułem w, z tym filmem, przy okazji jest ten aspekt mijających lat i tak dalej, przemian tych bohaterów. E, cały ten, bo dużo jest tego typu filmów, nawet jak ten ostatnio, co Fincher robił, co o tworzeniu Obywatela Kane'a, nie? Znaczy w sensie tam pisaniu scenariusza. To no, jest jakiś taki, te filmy są takie, wiecie, że ten film jest o tym i mamy takie psz, i po prostu oglądamy film o tym. A ten film, Babilon, jest po prostu psz, w tej epoce, niby, niby też o tym, ale jest o wszystkim, nie wiem, jest, jest taki, nie mogę tego, nie mogę skonstruować myśli. Ten film wprowadził mnie w taki chaotyczny stan euforii, jakbym po prostu był na koksie i na zasadzie Ugh! Także bardzo mi się podobało, ale jeśli ktoś mimo wszystko oglądał i mu się nie podobało, trzy godziny, ale absurd, ale ten... Ja nie byłbym w stanie tego filmu obronić. Wiecie, o co chodzi? Jeśli ktoś mi powie, że był zgubiony, bo tutaj nie ma jakiegoś kręgosłupa historii, ej, pełna zgoda. Jeśli ktoś mi powie, po co ten film był aż tak wulgarny i epatujący jakimś takim, no pełna zgoda, nie wiem po co, nie musiał być. Coś, coś to przekazuje o Hollywood, o tych, tych ludziach i imprezach, ale, ale nie musiało być to aż tak ukazane, że dosłownie ktoś żyga w kamerę, nie? Bo takie też są sceny. Także też rozumiem, jak ktoś ma taką krytykę, to tak, no macie rację, nie? Jak ktoś powie, że ale w ogóle czyja to jest historia i dlaczego tak, a dlaczego od tego bohatera, tego Manuela nagle przeskakujemy, jesteśmy gdzieś tam, nie wiem. <laughs> Też nie wiem, nie? I tak w wielu miejscach, tak mógłbym wiedzieć, na zasadzie, że tak będę musiał przytakiwać, no macie rację, nie wiem, ale, <laughs> ale mimo wszystko mi się podobało. I co do tego przerostu formy nad treścią, no żeby, żebym ten film docenił, żeby podobał mi się bardziej niż, że eh, sama zabawa formą, a się popisuje za kamerą Damien, to musiałby gdzieś się potknąć, a tak mi się jego reżyseria podobała, te wszystkie sceny, ta brawura właśnie, no, no, popisuje się chłopak. To jest, to jest taka sytuacja, w której ja widzę, że ty się popisujesz, ale kurwa, zasłużenie, no dobrze to robisz, nie? <laughs> Nie wiem, strasznie, strasznie dziwaczny film, inny niż wszystkie, e, bo gdzieś tam, jak zaczynam opisywać, że śledzimy parę osób w Hollywood w latach jakichś tam, to brzmi to znajomo, wchodzimy w jakiś taki właśnie, wiecie, chłopców z ferajny czy inne tam Inny film tego typu, gdzie oglądamy coś na przestrzeni dekad, nie? Rozwój jakiejś branży, osoby w branży czy coś. Ale ten film jest inny, bo zaczynamy czterdziestominutową imprezą, po czym nagle skaczemy rok, po czym nagle jesteśmy w jakiejś scenie, po czym nagle jesteśmy z kimś innym, dwa lata później, takie... <laughs> Mówię o wszystkim i o niczym, już zaczynam się powtarzać, film trwa trzy godziny, recenzja nie musi. Także Babilon, nie mam pojęcia, jak go ocenić punktowo. Moja ocena to gdzieś między siedem a dziesięć obecnie i niech, niech będzie, że dam mu... <laughs> Nie no serio, nie wiem, nie wiem, naprawdę muszę to, muszę to przemyśleć. Może w ogóle jutro się obudzę i stwierdzę, że nie, dobra, to było zbyt tam coś, ale w tej chwili jestem bardzo, bardzo pozytywnie nastawiony, mimo że czuję się, czuję się dziwnie. Ten film był inny. Dobra, na razie między siedem a dziesięć dam osiem i pół. E, nie wiem, to się może zmienić. E, zresztą te, to jest jeden z tych filmów, gdzie ta ocena punktowa to jest takie nieważne. Czuję się, jakbym w życiu nie słyszał o sushi i pierwszy raz je zjadł i zajebiście mi smakowało, ale właśnie zjadłem surową rybę zawiniętą w glony i tak... <laughs> Nie wiem, czy to porównanie dobre, ale wiecie, co chodzi, jest... No nie wiem, po prostu nie wiem. Zresztą możliwe, żebym ten film kiedy indziej obejrzał drugi raz i by się okazało, że go nienawidzę, że jest jakimś po prostu chaosem. A może się zakocham jeszcze bardziej. Nie wiem, jestem bardzo ciekaw waszych opinii. Jest to jeden z tych filmów, gdzie naprawdę, naprawdę jestem ciekaw. Zaraz będę w ogóle sam siadał, czytał recki, który, ludzi, których lubię, bo, bo jestem po prostu ciekaw jakby, co, co ludzie z tego wynieśli, no nie? Co, co myślą? Jeśli nie lubią, to dlaczego? Jeśli lubią, to dlaczego, nie? Takie... Jestem bardzo ciekaw. Czegoś mi brakowało. Nie jest to perfekcyjny film, ale, ale bez wątpienia widziałem ogromny, ogromny po prostu taką jakość, jeśli chodzi o to, jak dobry był koleś, co go zrobił, nie? Nawet jeśli taki, no mówię, szalony, chaotyczny geniusz, to Babilon, nie? Czekam na wasze opinie, dzięki bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnym Ponarzekajmy o filmach.